Kurde, przypadkiem uderzyłem w Ekwador, ale trudno. Teraz poobejrzę polski MIM.
Mario zaatakuje Australię.
Już idę.
Jak to Runiak i Mario są zajęci w Australii, to wypowiem po cichu wojnę.
Wyjazd do Europy.
Zaraz ci wejdę w stolicę.
Dobra, pakt to nie agresja, ale oddajcie mi teren, ale Włochy mają Tunezję i Libię, Polska Sudan Południowy, a Egipt Sudan Północny.
Toruniak się poddał, a jeszcze Polska mnie najechała. Jak będzie szansa, to wypróbuję broń zakupioną od Imperium Duńskiego. Australii pożegnaj się z życiem. Wycofuję się z Oceanii.
Polsko, twoją kolej.